Bracie, proszę, przestań, to boli.
Pap, to... to wkrótce się skończy.
Nie musisz tego robić.
Ja... ja muszę, pap. Człowiek potrzebuje więcej L V, by zatrzymać.
Możemy działać razem. Jeśli okażemy jej życzliwość, to może ona nie będzie chciała więcej zabijać. I, i wtedy i ty nie będziesz musiał. Pozwól mi sobie pomóc, Sans!
Nie rozumiesz! Człowiek, on cię zabije. Znowu i znowu i znowu i... Wszyscy. I więc... Ja zatrzymam to. Poza tym to będzie lepsze, będąc zabitym przeze mnie, zamiast jej. Prawda?
Ja, ja rozumiem, Sans. A, ale to złe. Możemy to zrobić lepiej. Jestem tu dla ciebie. Możemy przejść przez to razem.
Wystarczy!
Jest okej. Wiem, że to dla ciebie trudne. Prawda? Jeśli to uczyni cię szczęśliwym, to ja też jestem szczęśliwy.
Papyrus, ja...
Ach, Sans jest okej. Jest okej.
Twoje L V wzrosło.
<laughs>
Zastanawiam się, co złamać w tym szkielecie pierwsze. Jego kości czy jego umysł. Czy jesteś teraz szczęśliwy? Ukradłeś moje L V i zabiłeś wszystkich, nawet małą Frisk. A jak odejdę, co wtedy? Będziesz całkiem sam. Ja wrócę, a ty znów mnie zabijesz. Aż w końcu będziesz chciał, żebym wróciła. Znowu i znowu i znowu. To będzie nieskończone kółko szaleństwa.
Cóż, w takim razie... Chcesz mieć naprawdę mdły czas? <laughs>